Ty mały podglądaczu, wstydź się! Czekaj, niech ja cię dorwę!
Przepraszam, przepraszam, ja nie chciałem!
Nie chcę tego słuchać! Przeklęty gwałciciel! Jak tak można?
Cześć ludziska, z tej strony Karozilla i zapraszam was na kolejny odcinek z Raymana. Mała wpadka na początek.
Lecę, będę tępił stopkę.
Także <coughs> nowa moc. Będziemy tutaj bosika mieć trochę. Zbiorę, zbiorę, nie zbiorę. Łe. No tu dam radę jakoś zebrać? Nie. Łe, muszę jeszcze raz. Muszę jeszcze raz. Tak się uda. Jeden z moich ulubionych poziomów. Może to dlatego, że mam podobne tereny u siebie w Polsce. O, ale duże gacie. Skarpetki to nie mówię. Tak. Fajnie. Stare, dobre gry. <laughs> Teraz te gry co robią, to... Nie. Nasze gry są fajniejsze. O, trzeba oberwać gdzieś. <coughs> Mhm. Tu trochę mniejsze są te. Ale mogliby w sumie <laughs> zdjąć te gacie, nie? Bo tak na deszczu zostawić to tak nie bardzo, nie?
Lecę, bo mi zakład zamknął.
Czekajcie, ja sobie coli naleję. Bo będzie mnie kaszel zaraz męczył. Momencik. Teraz idziemy do pani ładnej, tylko że... A! Oła. Zapomniałem się tam zebrać. Widzicie, jaka ja jestem ślepa.
Dobra. Strasznie gry na Windowsie 11 to tak nie jest łatwo. Znaczy się z tym Raymanem też namęczyłam, żeby go...
Jestem piękna, taka
Piękna! Znowu ten zboczeniec! Pokaż, na co cię stać, jeśli jesteś mężczyzną.
Mhm.
Co jest? Boisz się dziewczynek?
Proszę. <laughs> Ona mi przypomina Klaudię Lizę, nie? Bez jaj. <laughs> Pewnie mnie zaraz głosi, bo z nią też jest. Ła.
Ja! Ja! Ja!
O, o. Klaudeliza mnie złapała, Klaudeliza mnie złapała.
Mały książę z bajki, niechże cię ucałuję.
Nie chcę, dziękuję. <laughs> Nie chcę.
Ty szujo! Ty gnojku! Kiedy ostatni raz widziałeś prawdziwą kobietę? Ja! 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 Jak ci się podoba?
Jezu.
Chodź, będzie wspaniale! Nie dotykaj mnie! Złap mnie, świntuchu!
Dobra. Ała.
Ja!
Znowu mnie złapała, no.
Chodź, świntuszku!
No. Nie, dziękuję, zajęty jestem. <laughs> O dobra, udało się. O, mogę. <laughs> Dobra. Tak, jeszcze się w żabę zamienię.
Teraz zapędziwszy mnie w kozi róg, zapewne spróbujesz zadać mi gwałt, czyż nie?
Nie.
Czyż nie?
Nie.
Rayman, tu jestem!
Raymanie?
Raymanie!
Mnie tu nie ma! Tobie się coś pomyliło. Mnie tu w ogóle nie ma.
Raymanie!
Rayman, wyciągnij mnie stąd!
Dobra, idę tam. <laughs> Se siedź tam jak chcesz. O, w karty grają. Pewnie w 1000. Dobra. Jeden trochę oberwała, ale to nic. Oni zaraz oberwią też. Dobra. I on też. Będzie wykąpany zaraz. Raz! Nie ma za co. <laughs> Dobra. Co możemy tutaj zrobić? O, ta plaża właśnie przypomina mi moje tereny. Tam za rzeką masz. Jakaś gdzieś tu była. Albo i nie. O jest. Nic mamy.
Dobra, udało się.
Ale co to tak będę siedział?
No pewnie. Idź se tam, gdzie chcesz. Dobra. Wszystko zebrane. Chyba wszystko. Krótki poziom. Się wykończyli nawzajem. Dziękuję. Są te muglaki, czy jak to tam.
Lecę, w hicie jest promocja.
Nienawidzę tych stworków. One są takie upierdliwe. Wow! O kurde. Niegodziwcu jeden. To będzie przerąbane. Udało się. No te piranie nie wiem z Raymana 2, ale to nie jest to samo.
Dobra, udało się. <laughs> Ten drugiemu zaraz wyjebie. Nara. Idą jeszcze jedni. Ała. Nara. Dobra, zaraz się nim zajmę. Moment. To są sekreciki. Dobre. A ja tego nie popuszczę. Fajnie jest, że jak się podskakuje, to one się zatrzymują, nie? Te łódki. Ale się tobą zajmę, poczekaj.
Tak jest!
No. Jezu. Zaraz się tobą zajmę. Tylko nie mi nam Raymana nakieruje. O, tak.
Dobra. Nara. Tu się kiedyś dało wskoczyć, ale nie wiem, czy się da teraz. Chyba nie.
Lecę zapyklować buble.
Sorry, kurde, bo mi przeszkadza ta. Go też zabić. <laughs> Ja to robię zawsze inaczej.
Lecę sprawdzać, czy mnie gdzieś nie ma.
Jebaniec. Kurde, jak to się robiło? <laughs> Nie mogę. O Jezu, dobra, w dupie z nim. Dwa. Idę stąd, bo nie będę go. Ech. Nie chce mi się. Pierdliwe ten. Dobra. Dwóch was tutaj. Proszę. Dobra. <laughs> Fajnie to jest, że oni ten, obrywają za jednym razem, nie? Wchodzimy do jakiejś tajemniczej rezydencji.
Niewiele szczęścia i rozumu ma ten, kto czelność ma naruszać mój spokój. <laughs> Zgotujmy mu gorące powitanie.
Dobra, ale to w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie lajka, suba i komentarz i do zobaczenia. Pa.